Wyobraź sobie, że możesz widzieć więcej i odczuwać silniej niż tylko za pomocą oczu. Widzieć, korzystając ze znacznie szerszej palety zmysłów niż wyłącznie wzrok. Co gdybym powiedział ci, że jest to możliwe i że w ciągu najbliższych minut dowiesz się, jak to zrobić? Usiądź wygodnie, ponieważ dzisiejszym tematem jest tak zwane trzecie oko. Ten film wyjaśni ci, jak aktywować swoje trzecie oko i jak pobudzić w sobie nadzwyczajną zdolność korzystania z niego. Na początek wyjaśnijmy sobie, czym jest szyszynka, ponieważ to ona będzie grać pierwsze skrzypce w dzisiejszym odcinku. Szyszynka to mały gruczoł znajdujący się w mózgu, który odgrywa ważną rolę w regulacji cyklu snu i czuwania. Produkuje ona hormon zwany melatoniną, który pomaga naszemu organizmowi zasypiać i budzić się. Choć jest maleńka, wielkości ziarnka ryżu, jej funkcja jest kluczowa dla naszego zdrowia i samopoczucia. Wytwarza również serotoninę, która ma ogromne znaczenie w kontekście naszego poczucia szczęścia. Uważa się, że to właśnie niedobór serotoniny jest jedną z przyczyn depresji. Szyszynka umiejscowiona jest w centrum mózgu. Dokładnie w miejscu, w którym osoby praktykujące medytację trzeciego oka odczuwają jego obecność. Jest to miejsce, z którego płyną do nich ich mistyczne doświadczenia i obrazy. Jest to dokładnie to miejsce, w którym osoby z darem jasnowidzenia doświadczają swoich wizji. Dlatego właśnie przyjęło się uważać, że to właśnie szyszynka jest naszym trzecim okiem. Co bardzo ważne, tego rodzaju doświadczenia i wizje nie są wcale przywilejem zarezerwowanym wyłącznie dla wybranych. Jasnowidz Krzysztof Jackowski wielokrotnie powtarzał w swoich audycjach, że jest to po prostu umiejętność, którą można w sobie wyćwiczyć. W świecie rozwoju duchowego uważa się, że to właśnie trzecie oko pozwala ludziom osiągać tak zwane przebudzenie duchowe i oświecenie. Kartezjusz uważał, że to właśnie tam mieszka ludzka dusza. Niektóre religie, jak buddyzm czy hinduizm, uważają, że trzecie oko jest naszym sposobem na komunikację ze wszechświatem. Niezwykle ciekawa jest też sama nazwa, która w języku angielskim brzmi pineal gland, czyli gruczoł szyszkowaty. Dasz wiarę, że na przykład Aztekowie i Asyryjczycy uznawali za symbol duchowości i nieśmiertelności właśnie szyszki? Jest to dość ciekawy zbieg okoliczności, prawda? Część ze słuchających może czuć niedosyt ze względu na fakt, że wspominam wyłącznie o wschodnich religiach. Jeżeli jednak myślisz, że w chrześcijaństwie nie znajdziemy takich odniesień, jesteś w błędzie. Przykładowo, w Ewangelii Mateusza znajdziemy fragment. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest szczere, całe twoje ciało będzie pełne światła. W chrześcijaństwie symbolika szyszki również występuje mnogo. Nawet pastorał papieski posiada wyraźną rzeźbę w tym kształcie, a w samym herbie Watykanu układ trzech koron składa się w kształt szyszki. W wielu kościołach znajdziemy też świeczniki czy lampy w tym właśnie kształcie. Z kolei w starożytnym Egipcie symbol oka Horusa był oznaką dobrobytu i opieki.
Warto zauważyć, jak podobny jest symbol oka Horusa właśnie do struktury gruczołu szyszynki. Podobieństwo jest uderzające. Czemu więc w każdym zakątku świata szyszynka już od starożytności była tak ważna, niezależnie od regionu, kultury i religii? Dlaczego w obecnych czasach jesteśmy tak mocno straszeni tym, co wiąże się z trzecim okiem pod pozorem zagrożeń duchowych? Czy to na pewno dusza ma się czego obawiać, czy może czyjeś interesy? W naszym pożywieniu, kosmetykach czy powietrzu, którym oddychamy, istnieje wiele substancji, które wpływają na szyszynkę bardzo niekorzystnie. Są to między innymi fluor, rtęć, alkohol, nikotyna, pestycydy, niektóre słodziki, aluminium i wiele innych. Wymienione substancje prowadzą do tak zwanego zwapnienia szyszynki, które jest jej uszkodzeniem. Ludzie, u których stwierdzono zwapnienie szyszynki, to wieczni pesymiści, zamknięci całkowicie na duchowy wymiar życia. Badania naukowe wskazują na silną korelację między zwapnieniem szyszynki a chorobami, takimi jak schizofrenia, depresja, choroba afektywna dwubiegunowa czy choroba Alzheimera. Jak widzisz, ten gruczoł jest niebywale silnie powiązany z twoim zdrowiem i poczuciem szczęścia. Mówimy tutaj nie tylko o wymiarze duchowym, ale też o bardzo podstawowym cielesnym i umysłowym dobrostanie, na który każdy człowiek zasługuje. Dbanie o szyszynkę powinno więc być trwale wpisane w naszą rutynę dbania o siebie. Za chwilę przejdziemy do praktycznych aspektów dbania o trzecie oko oraz jego aktywację. Jednak muszę poinformować Cię o jednej rzeczy, zanim zdecydujesz się na ten proces. Najpierw odpowiedz sobie, czy jesteś gotowy na aktywację szyszynki. Dlaczego? Otóż rozwój świadomości nie jest wyłącznie przyjemnym doświadczeniem, jak czasami próbuje się nam przedstawiać. Przeciwnie. Kiedy zdejmiesz z oczu różowe okulary iluzji, przyjdzie ci się zmierzyć z twoją ciemną stroną, traumami, demonami przeszłości. Jeśli nie będziesz na to gotowy i spadnie to na ciebie zbyt szybko, może doprowadzić na przykład do tak zwanej ciemnej nocy duszy, o której odcinek już na tym kanale stworzyłem. Jak w takim razie otworzyć trzecie oko? Musi się to wydarzyć w odpowiedniej kolejności. Aby móc otworzyć trzecie oko, musimy oczyścić swoje serce. To z kolei musi zostać poprzedzone przez oczyszczenie ciała. Chodzi tutaj zarówno dosłownie o zdrowie fizyczne, jak i o umysł i zatroszczenie się o nasze myśli i emocje. Jak to zrobić? Począwszy od ciała, musisz zadbać o to, aby zdrowo się odżywiać i dobrze nawodnić swój organizm. Jeżeli nie masz zdrowotnych przeciwwskazań, możesz zdecydować się na post lub tymczasową dietę warzywną.
Zadbaj o dobry sen. Cały proces wspomoże medytacja i ćwiczenia oddechowe. Eksponuj też swoje trzecie oko na słońce. Światło słoneczne wpadające bezpośrednio do naszych oczu stymuluje szyszynkę. Staraj się codziennie znaleźć czas tylko dla siebie i przebywać w ciszy, z dala od urządzeń elektronicznych. W kwestii myśli i emocji spróbuj poszerzyć świadomość i być uważnym obserwatorem swoich myśli. Kiedy nawykowo przyglądasz się swoim myślom, masz możliwość zaobserwować, w jakim stanie emocjonalnym się obecnie znajdujesz. Jest to rzecz, na którą mamy wpływ i możemy go świadomie zmieniać. Możesz dosłownie wybrać doświadczanie czegoś innego. Jeśli masz w sobie nieprzepracowane emocje i traumy, musisz uporać się z nimi. Wydobyć je na powierzchnię z podświadomości i zaprosić do umysłu świadomego. To umożliwi i przyspieszy aktywację trzeciego oka. Dlaczego serce jest tak ważne w tym procesie? Według badań Instytutu HeartMath serce wraz z szyszynką tworzy biopole elektryczne człowieka. Prawidłowe biopole wygenerowane przez serce otwiera szyszynkę, uaktywniając trzecie oko. Zachodzi w nas również szereg zmian fizjologicznych. Zmienia się temperatura ciała. Nasze komórki zaczynają wibrować szybciej. Zmienia się też nasze D N A. Jakie ćwiczenie możesz wykonywać, aby aktywować swoje trzecie oko? Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i weź trzy głębokie, powolne oddechy. Bierz wdech nosem, wydychaj powietrze ustami. Kontynuując spokojne oddychanie, wykonaj wciąż zamkniętymi oczami ruch, jakbyś patrzył nieco w górę. Nie otwierając oczu, skup swój wzrok i swoją uwagę na punkcie tuż nad linią twoich brwi, pośrodku czoła. Utrzymuj tę koncentrację jak najdłużej. Możesz wyobrazić sobie, że widzisz w tym miejscu mały, jasny punkt światła. Wyobrażaj sobie, że ten punkt powoli rośnie, stając się coraz większą, ciepłą kulą. Dzięki temu ćwiczeniu wyrobisz w sobie nowe połączenie i zwiększysz swoją uważność na rejon szyszynki. Spełniając wszystkie powyższe punkty oczyszczenia ciała, myśli, emocji oraz serca, w ślad za nimi pójdzie aktywująca się szyszynka. Podczas aktywacji trzeciego oka możesz doświadczyć na przykład bólu i zawrotów głowy, skoków ciśnienia tętniczego, szumu w uszach czy zaburzenia widzenia. Dzięki szybszej wibracji serca poszerza się nasza świadomość. I dzięki stopniowej aktywacji szyszynki możemy doświadczyć tego, co było dotąd dla nas ukryte. Czy masz już za sobą doświadczenia związane z trzecim okiem? Opowiedz o nich w komentarzu. Jeżeli rozwój duchowy jest Twoim celem, zasubskrybuj ten kanał. Naciśnij też przycisk dzwonka, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych filmów, które z pasją tworzę w każdej wolnej chwili. Życzę Ci błogosławionego dnia.